Dzień dobry, szanowni drodzy widzowie, z tej strony Kirito i witam was na kolejnym materiale z Pokemon UltraMoon Randomizer Nuzlocke. Dzisiaj y, skład będzie wyglądał następująco, bo niestety w ostatnim troszeczkę się uszczuplił, więc mamy Jacoba, Fire Dragon Turtonator, y, Alvisek, Litten, y, Terracat, y, Lazar, y, Fluffy, y, Electric, yy, Paweku, Water Rock Kabuto i Water Ground Polpitoad Mishula. No i na razie jesteśmy z niekompletnym składem, więc może uda się coś zrobić w tej kwestii. Jesteśmy tutaj po walce nieszczęsnej z Kahuną. Yy... Jezu, to ja włączyłem niechcący. A, bo dostaliśmy Taurosa, spoko. Yy, możemy teraz sobie na Taurosie biegać. Yy, co ja chciałem? A, wiem czego nie zrobiłem, a co może mi się przydać. Yy, tylko muszę się dostać do centrum Pokémon. Musimy zabrać Sevenowi Normalium Z. Tak, wylecz mi Poki. Na wszelki. Bo nie pamiętam, czy to robiłem. Hmm. A czy ty coś trzymałeś? Nie. Yy, dobra, chyba zabraliśmy, zaraz zobaczymy. Yy, plecak. Yy. W ogóle mamy False Swipe'a, co będzie fajnym atakiem. Brick Breaka. Może kogoś nauczymy? Na przykład Lazara. Zamiast yy, Disable'a. I dobra, yy, musimy przejrzeć ataki Pokemonów, bo tak. Yy, myślę, że zrobimy tak. Już chyba ten plecak. Yy, Normalium Z damy yy, Jacobowi, a A e, Fightinium Z damy Lazarowi. A to mogę dwóm Pokemonom dać? Czy nie? Ty, mogę! Ba- Bailando. To wszyscy niech też y, mają, będą kompatybilni z... A, dobra, czyli może być albo to, albo to, dobra. To tak. Co to? Dobra, jeszcze raz. Tutaj tak. Dobra. O co chodzi z tym free space? A, tu jest free space, dobra. To jeszcze tutaj misiule skompatybilizujemy. O. I możemy lecieć dalej. Y, tylko gdzie ja mam teraz lecieć? Yy, nie mam bladego pojęcia, no ale zobaczymy. Wróćmy tędy. To jest route numer trzy. Czy gdzieś jeszcze tu mogę pójść? Tu jest ten most. Tu możemy zejść na dół, ale nie chcę, bo nie potrzebuję. Tu nie mogę wejść na górę. Wróciliśmy tu. Czy jest tu jakieś miejsce, na które nie mogłem wejść, a teraz mogę? Dobra. Tu mamy walkę, więc zobaczmy. Kingler. Mhm. Jacobo. A użyjmy Bri... Zobaczmy. Ruch Z. Jak starana wjechał. Dobrze, nie wszedł Poison. Horn Attack. <coughs> Fajnie, że jedno Normalium Z można podpiąć pod kilka Pokemonów, że nie trzeba się męczyć. Będzie robione. Tutaj nic nie ma ciekawego. Tylko ten Pokeball, w którym jest oczywiście Revive. Potrzebny nam bardzo.
Beheeyem, ciekawy Pokemon. Ale nie. Co mnie... O, Krokorok. Czy możemy teraz pójść na przykład tutaj? Nie. Jeszcze na Mentajnie nie możemy. No nic, to się wracamy. I musimy znaleźć Starpiece, spoko, trochę pieniążków. A w sumie na Taurosie będziemy szybciej się poruszać. Tylko... O, dobra, już widzę, gdzie muszę się udać. Myk. Tu się muszę udać. Dzień dobry. Niech będzie Tayton. Albo z Alwiskiem? Niech będzie. Okej. Kontynuuję. Wyjdź. Quit. Dostaliśmy album, super. Jest mi tak potrzebny jak... Nie powiem co. Dobra, widzowie, gdzie teraz? Teraz będzie gadanie. O, widzę, że komuś już yy, Rockruff ewoluował. W końcu się odblokuje challenge na Mentajne i będziemy mogli pływać, a woda to też dodatkowe spawny Pokemonów.
Piu, piu. Dobra, czyli rozumiem, że teraz muszę lecieć. Szkoda, że nie ma jakiegoś sposobu przypominania sobie, jakie zadanie mamy. Ale liczę teraz, że właśnie dostaniemy Mantine Ride. Tak. Tu skręcamy. Siema. Profesorze Oak z Aloli. Do it. Just do it. Totem coś tam. <coughs> Pływu, pływu. Aj, aj, aj. Jaka fala! Mhm. S. Musimy się rozpędzić. Sześć, tak? A to są jakieś tentakule. A, tentakule mnie spowalniają, dobra. O, wpadliśmy do wody. Jeszcze raz. Dwa, trzy, cztery.
Aj, wpadliśmy do wody. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, mniejsza. Dolecieliśmy do końca chyba. Wow, odblokowaliśmy kolejną wyspę Akala Island. Dostaliśmy jakieś dwa punkty plaży, super. Tak, Akala to nowe Pokemony. O. <clears throat> Mamy dwa beach pointy i co? A, mogę sobie tu coś kupić za to, super. Ale ja nie chcę nic kupować. Soda Pop. A z tobą? Aha, dobra, dobrze wiedzieć, że za te beach pointy. Dobra, załatwmy sprawę tutaj. Przypłynęli. <clears throat> Mamy kolejną kahunę, Oliwię i Mallow. Dobra, mogę już się rozejrzeć za Pokemonami, proszę, dziękuję. Ja chcę nowe poki. Jezu, nie będę się przebierał na... Chociaż zmieniłbym te spodnie.
Mogę już? Dziękuję. Weź mnie te, tepnij piu piu gdzieś, gdzie mogę Pokemona złapać fajnego. Dziękuję. Chodźmy tutaj. Tu jest ta dwójka. Z nimi chyba trzeba walczyć, z tego co pamiętam. Dexo i Sina. Dobra. Będzie dwuwalka, czy jedna? E, pojedyncze to. S. E, no już nie takie S, bo mamy Rejku na piętnastym levelu. Więc y, użyjmy od razu Z-Powdera. Powder Snow, spoko. No na smoka zadziała, ale przez typ ognisty trochę słabiej. Typ elektryczny, może Smackdowna spróbujmy. On będzie używał Powder Snowa. Tego się obawiałem. Yy, może... Mm, może Misiula. Yy, Fake Out. I Mud Shot, który powinien być super efektywny na Rejku. Super. Quilava, zostańmy. Typ ognisty, więc super efektywny Mud Shot wchodzi. Speed spada. Tylko żeby nie zamroziło. Najgorsze jest to, że nigdy nie wiadomo, czego się spodziewać po danym Pokemonie. Dobra, nasze Pokemony są wyleczone i teraz chyba będzie walka z Daxio. A nie, Full Restore, spoko. Bio, Alola. I tak. Tu nic nie ma, ale tu jest jakaś droga numer cztery, więc droga numer cztery równa się... Co to będzie? Co to będzie? Tror. Hmm.
Nie! Jezu, misklik. No trudno. Straciliśmy możliwość złapania Trora. O, Tiny Mushroom, spoko. Dajcie mi nową lokację, proszę. O! Spawn Pikachu. Żeńskie i męskie. Kiedyś nie było tego rozróżnienia, potem dopiero żeńskie dostały serduszko na ogonie. Patrzcie, Pikachu Island. Jak dostaniemy możliwość łowienia, no to obkręćmy się. Czy ja dostanę tego Pokemona, jak go rozkocham w sobie, że tak powiem? No kurde. Pika? Bu! Dobra. O, Pikachu. O, Pikachu nas blokuje. Magnet, spoko. Przydatny po-, przedmiot dla Pokemonów elektrycznych. Będziemy mogli tu wyłowić Pokemona, jak dostaniemy wędkę. Na razie niestety nie. Dzień dobry pani. Poliwag. Hmm. Hmm. Może Horn Attack? Złapał mnie w ruch chyba tego, yy, tej muszelki, no jak ona ma.
Dobra. Czy doszliśmy do nowego miejsca? Pinola Town. No dobra, ogarnijmy tutaj, co się dzieje. Chcesz walczyć? Wyleczył przynajmniej nam Pokemony, więc... Stunfisk. Ciekawy Pokemon. Jacob. Pokemon ziemny. Mm. A zacznijmy od Horn Ataku, tak, dla bezpieczeństwa. Niewiele mi zrobisz, ale Smackdown. Niewiele nic. Mm, może Brutal Swing będzie lepszy. A może Paweku niech wyjdzie, zobaczymy, niech się sprawdzi, bo jeszcze nie walczył. No taklem to mi ty raczej nic nie zrobisz. A ja sobie użyję Origin Pulsa. O! Razor Leaf! Nie, to od razu zmieniamy. Wchodzi Lazar. Kryt oczywiście, no bo jak żeby inaczej. Użyjmy ruchu typu walczącego. Nie będzie super efektywny, ale powinien dać radę. I może Brick Breaka. Dziękuję. Stunfisk zmierz... zmieciony. Co teraz mi wystawisz? Infernape. Hmm, ognisto walczący Pokémon, tam. Użyjmy Heal Ordera. Static zadziałał, więc super. Będziemy szybsi, a przy okazji yy, może być tak, że nie będzie mógł zaatakować przez paraliż. O właśnie. I Brick Break.
Skyplum. To może Alwisek niech wyjdzie. Na Skypluma. Intimidate od razu zaczął działać, super. To Quick Attack. Quick Attack. Dziękujemy Skyplumowi za rozrywkę dla nas. Paweku chce się Blizzarda nauczyć. Nie, Blizzarda nie chce. Flex. Fracture. To może Misiula. Hmm. Fake out taktyczny. Infestation. I Acrobatics. Dziękuję. Znowu przegrałeś, Hał. Chodźmy do centrum. I myślę, że na dzisiaj zakończymy ten materiał. Mam nadzieję, że Wam się podobał, a ja dziękuję Wam za oglądanie. Cześć, czołem. Na razie i hej!